Jak to mówią, w powietrzu prowadzić, trzeba mieć licencję pilota. A więc pan, obserwują w tej chwili Państwo wiatolowiec, pan Michał Parkitny, pilot z Kłobucka, prezentuje go. Nie jest, okazuje się, taki drogi znowu w przelocie, gdyż one są dwuosobowe, jednoosobowa wystarczy 10 litrów paliwa na godzinę lotu. Dwuosobówka zwiększa to do 15 litrów. Na pewno troszeczkę odstraszają dwie rzeczy, czyli jego cena 65 tysięcy euro oraz licencja pilota.
O, jak nisko leci, proszę.
Także wszyscy zwracamy się wzrokiem w moją lewą stronę, w górę. Tam właśnie jest pan Michał Parkitny z Kłobucka. Często mamy okazję w tych amerykańskich filmach o policjantach właśnie takie maszyny oglądać. Mamy tu okazję w pankach. Proszę, no myślę, że coś wspaniałego. Szczególnie dla mężczyzn, gdyż najczęściej mężczyźni są marzycielami, a sam Einstein powiedział, że marzenia są ważniejsze od wiedzy. Pan Michał Parkitny i jego wiatolowiec. Myślę, że na koniec mu podziękujemy rzęsistymi oklaskami za ten pokaz. Miejmy nadzieję, że do końca będzie bezpieczny.
Mówię, fajnie, dobry.
Pan Michał Parkitny w tej chwili w powietrzu. No myślę, że prędkość większa niż 30 na godzinę. Myślę, że choćby dla tego pokazu warto było być dzisiaj na dożynkach, zobaczyć, poczuć się jak w prawdziwym amerykańskim filmie o policjantach, gdyż tam właśnie, szczególnie nad Nowym Jorkiem, właśnie takie pojazdy najczęściej się poruszają. Pan Michał Parkitny, licencjonowany pilot i jego wiatolowiec. No proszę Państwa, na pewno trzeba mieć odwagę, żeby również wśród tylu widzów, patrząc na liczne wypadki lotnicze, zdecydować się na taki przelot.
Myślę, że zademonstrował bardzo dobrą szkołę pilotażu. Praktycznie pan Michał, płynąc pomiędzy chmurami na wysokości 3000 metrów, na pewno czuje się jak ptak. Swoje walory oczywiście ma przelot na takiej wysokości mniejszej, gdy Państwo są widoczni, ale myślę, że niepowtarzalny jest przelot pomiędzy chmurami, gdy jest bezchmurne niebo. I mamy jednocześnie znakomity pokaz pilotażu. Można by rzec tak małej awionetki, przypominam, wiatrolowiec zaliczany do ultralekkich samolotów. Maksymalna prędkość 180 na godzinę, minimalna 30, pułap lotu od 3000 do 5000 metrów, oczywiście i niżej. Spala 10 litrów paliwa przy, jak pan Michał sam, a jak zaprosi jakąś osobę, zwiększa się to do 15 litrów. Proszę, nie wiem, czy to było dosłownie metr, 2 metry nad lustrem wody. Jak niektórzy domyślają się, minimalne ruchy wody powodują lekkie zawirowania powietrza, które są niestety niebezpieczne również do nie tylko takich maszyn. Myślę, że pan Michał już w tym momencie zakończył pokaz. Podziękujmy mu oklaskami. Myślę, że warto było zobaczyć. Nie ma już umiejętności licencjonowanego pilota z Kłobucka, pana Michała Parkitnego, a więc talenty mamy nie tylko w kraju, mamy w naszym powiecie, w naszej gminie. Proszę, jak idealnie nadaje się Zalew Pankowski i ta jego wysepka do latania. A więc nie tylko zawody kajakowe, można również sobie polatać tutaj nad naszym zalewem. Myślę, że doskonałe miejsce, które na stałe wpisze się w dożynki gminno-parafialne gminy Panki. Pan Michał obiecał zaledwie 5 razy, a widzę już lata prawie 5 minut.
Proszę, kolejna ewolucja. Proszę, dosłownie 5-6 metrów nad Zalewem Pankowskim. Myślę, że wielu z nas chciałoby się w tej chwili znaleźć na miejscu pana Michała i spróbować takich podniebnych ewolucji. Z tego, co mi wiadomo, nie jest tak łatwo zdobyć tą licencję pilota. Jak mówiłem wcześniej, widzą Państwo, że tych talentów w różnych dziedzinach, nie tylko w sporcie, jest na terenie naszego powiatu czy gminy bardzo dużo. Często o nich nie wiemy, często oni nawet sami nie chcą się pokazywać. I pan Michał chyba już zakończył. Widzimy swobodny spad z wyłączonym silnikiem. A więc myślę, że doskonale Państwo widzieli, jakie możliwości ma taka ultralekka maszyna lotnicza, co można na niej zademonstrować. O, pozdrowił pan Michał właśnie wszystkich uczestników festynu. Myślę, że pozostanie to w pamięci, te dożynki również z okazji tej atrakcji, którą nam zademonstrował.
Nic nie zrobił, to polewa.
O, dziękujemy bardzo, bo chyba już nam tam w przesłowa sobie w tej chwili odpływa.